Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony trener Bimbaj. Oto jest kolejny odcinek naszego tutaj menadżera eFootball. Jest reset form i można tak powiedzieć, że dwóch zawodników wypadło mi ze składu. Kontuzje męczą mnie. Mianowicie Colville, forma E, to jest kość piszczelowa, Jose Gaja, koronawirus. Koronawirus, a w ich miejsce do składu doszli Nuno Mendes. Już go trochę wytrenowałem. Weźmiemy go sobie na, na lewą obronę. A teraz formę A. Będziemy grać. Nie wiem, czy Robertson, czy on. Jeszcze zobaczymy. Kolejnym zawodnikiem jest Virgil van Dijk. To jest już zawodnik premium. Mam nadzieję, że będzie taką ostoją defensywy. Nie wiem, czy on ma dużo leveli do góry. Nie ma więcej. <laughs> Nie mam więcej, nie? No, musi wystarczyć mu na razie to, co mam. W ten sposób, nie? Dobra, zaczynamy. To jest drugi mecz pierwszej dywizji. Znaczy pierwszej dywizji, pewnie. To jest drugi mecz yy, w czwartej dywizji. Lecimy. Szukałem przeciwnika. Mam nadzieję, że będzie jakiś lekki. pięćdziesiąt kilo miał. Ostatnio ktoś się denerwował, że tutaj eFootball szuka długo przeciwnika, że nie może znaleźć. Tak jest. Tu trzeba się po prostu napić wody takiej, można powiedzieć, herbaty mrożonej. Ten cukier, bez cukru, żeby mózgu nie rozwaliło. A tam po drugiej stronie też ktoś pije pewnie. No spokojnie, nie ma co się denerwować. Proszę bardzo.
Wisła Kraków. Epicki Z. Chłopak od nas. Biała gwiazda. Zrobię miniaturkę, nie? Zrobię miniaturkę taką, że Wisła, mecz z Wisłą Kraków. Przez co, co? Taki clickbait. A może to Wisła Płock? Zobaczymy. No, Koulibaly chce wrócić do składu, chce wam pokazać Bimbaj, nie skreślaj mnie do końca. Ale zobaczcie na tego Tomiyasu, jak on wygląda. Swoją drogą, nie? Po wytrenowaniu. Noż to zawodnik. Skilli troszkę mało ma, ale to temu bym dodał. Już trzydzieści cztery mecze nim zagrałem. Temu bym dodał te cztery skille, jeśli chodzi o G P Points. Później będziemy się bawić na końcu sezonu, jak jakieś skille dostanę. Onana wchodzi, też wytrenowany jest, już zobaczcie, tak wygląda. Też super zawodnik. Troszkę mało skilli ma. Kto tu jeszcze jest? Bremer. No Bremer na razie nie. Dowbyk. Dowbyk w ataku. I Dzeko. Czy to znowu ten duet? Tylko nie oni. Tylko nie oni, nie? Ale to muszę zmienić. Ja tu chyba muszę zmienić. Yy, dam tutaj Van Dijk'a, nie. Van Dijk'a dam z przodu. Tutaj Dzeko, a tutaj Schlotterbeck. Tutaj Dzeko. No Wisła Kraków z Platini, Fernando Torresem, McTominay, Declan Rice. Bardzo fizyczni D M F-y. Dwa. Calafiori nowy, proszę bardzo. Calafiori. Mam go w swojej dru- głównej drużynie, ale jeszcze nie testowałem. Mam nadzieję, że klikniecie lajka. Dla Wisły.
Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à partida de hoje.
I dla Platiniego.
Botafogo e Manchester United.
Onana. Virgil van Dijk. Pamięta wielkie mecze z Janem Kollerem w zespole. To były wielkie mecze. Schlotterbeck. Teraz ma kolegę potężniejszego niż on sam. Ups. Trochę się zapędziliśmy. Ale jest nowy obrońca. Nie da, nie da chyba, nie? Koulibaly. Tak jest. Czemu ja mam włożo- włożone tego? Ja mam włączone yy, wibracje. Dobrze, dobrze.
Dowbyk. Dowbyk. Dobrze. No, ten nowy obrońca mi uciekł. Uciekł. Wojtek, musisz. Pie- Ależ Wojtek zagrał to. No tutaj, kurczę, nieporozumienie chyba. Coś ten Van Dijk znowu mi jakieś cuda robi. Chciałem go zatrudnić, bo to mocny zawodnik. Dzeko ucieka. Czeka na kolegów, czeka na kolegów. Gdzie jest moi, gdzie są moi kolegów? Kolegów. Oj, tutaj Grimaldo coś nie ma, nie tego. Ładnie. Virgil van Dijk. Musimy uspokoić grę, on się jeszcze z kolegami nie rozumie. De Paul. James. Dzeko. Mendes. Mendes, pięknie. James. Dowbyk. O, aż prawie było. Onana. De Paul za plecy. Oż ten duet znowu. To powinna być bramka. On też miał sytuację tym, co Wojtek Szczęsny wybronił. Ale też Van, Van Dijk musi się wczuć w rolę. Van Dijk. Świetnie. James. Mój błąd. Niepotrzebnie skręciłem do środka. Schlotterbeck. Van Dijk. Dowbyk, musisz. Świetnie. Ups. De Paul. Spokojnie, spokojnie, panowie. W debiucie z asystą? Oj. Ależ okazję mamy, ależ okazję mamy. Myślałem, że będzie spalony, ale jednak nie. Schlotterbeck, musisz. Onana.
Schlotterbeck. To jest mój środkowy obrońca. Zanim Van Dijk przyszedł, on tam gra właśnie. Grimaldo, przerzut, spokoj, uspokoił grę, uspokoił grę. Schlotterbeck i Nico Williams. Jeszcze raz tutaj Mendes. Onana, ależ piłeczka Onany. No i no nic z tego. Wraca się Grimaldo, chłopaki się wracają. Onana. Rozdziela piłki niczym... Ależ to było dobre, James! Dzeko. O, ależ to było rozegranie Onany tutaj. Jak Patrick Vieira, nie? Koulibaly. Mendes. Dobrze w obronie, dobrze w ataku na tą chwilę. Virgil wysoko. Dobrze. Ryzykowałem trochę, bo jakby wrzucił, tam nie było tego środkowego obrońcy. Virgila van Dijk'a. Już Schlotterbeck. Grimaldo, szybko, szybko. Chcę myśleć czasem, czy, czy Schlotterbecka nie dać na środek obrony, bo trochę mi e, ucieka. Van Dijk, to w przyszłym meczu damy go. Trochę mi ucieka. Ciągnie go do boku. A to jest ostatni obrońca, to jest za bardzo odpowiedzialna pozycja, żeby, żeby mi tak robił. Super koleś, super atrybuty. Schlotterbeck, dobrze. Moja wina teraz była. Chyba zrobimy tak. Damy Schlotterbecka na, na środek obrony, a Virgil pójdzie na prawo. Bo tutaj to ja muszę mieć pewniaka takiego. A Virgil jest mega obrońcą, tylko że ma swoje czasem odpały, zachowania. No, to może mieć, ale nie na środku centralnie. Tak zrobimy.
Foram indicados dois minutos de acréscimo.
Wojtek. Dobry mecz Wojtka dzisiaj. Nie ma co się co przyczepić o co do niego. Onana, ależ spokój na twarzy zachował. No dobrze gra chłopak. Gdzie ten mój picie?
Senhoras e senhores, pedimos que responsabilidade.
Bez cukru, nie? Bimbaj, co ty pijesz? Nie, bez cukru.
O espectador que estiver embriagado ou se comportar de forma inadequada será removido. Agradecemos sua atenção.
Błąd, błąd, tutaj błąd. O, ale ja też zrobiłem błąd, też niedobrze. James. Nie daj, nie daj Williamsowi. Nie dał. Słucha mnie. Dowbyk, no nie bardzo. Grimaldo, aż prawie go było. Miałem tutaj. Schlotterbeck. Spokojna piłka. Mendes. Grimaldo, ależ duet. Chyba ręka była. Onana! Dobrze. Od razu wznięcie, uderzenie. No Onana wyrasta tutaj na godnego rywala Casemiro. Na tej pozycji Dowbyk. Dzeko. Technicznie. O, ale moja wina trochę. Ja bym później wcisnął ten kwadrat. Strzał. No to być może nawet by była przewrotka. Onana się pomylił. Schlotterbeck, spokojnie. No i znowu się Onana pomylił. Ucieka Nino. Van Dijk nie dał rady. Wojtek. Ruszyłem się bramkarzem, co prawda. Ale myślałem, że mi i tak wszystko i tak puści. Taka pozycja była, że do puszczenia, nie? Onana. Wszystkie błędy naprawia z Wojtkiem z tyłu. Dowbyk. De Paul.
Público presente na partida de hoje, setenta e um mil quinhentos e cinquenta espectadores.
Jeszcze raz. James. Błąd. Aż myślałem, że to wykorzystamy. Nic z tego. Wiesz, że Van Dijk musi się w, w drużynę trochę wdrożyć.
Ucieka mi tam, Onana pilnuje. Nie, jest Koulibaly. Poprawia się względem ostatniego meczu. Grimaldo ruszył, ruszył. Niezapowiedziana wizyta. Też go ratuje bramkarz, dobra. Onana, spokojnie, spokojnie, jeszcze raz, jedziemy. Grimaldo, to jest, to jest ten duet. Grimaldo. Nic z tego. Virgil nie skacz. Koulibaly, da radę? Da radę, dobrze. Dzeko. Virgil zszedł tutaj do środka, ładnie. Spokojnie, spokojnie gram panowie, spokojnie. Grimaldo. Strona. James. Nie mogą panować piłki. Onana się wraca. Grimaldo. De Paul. Jeszcze raz Grimaldo. De Paul. Nuno Mendes. Wzorcową potrafi? Nie, nie wiadomo. Aż kurczę, za wolno, za wolno.
Substituição no time do Botafogo. Camisa onze, camisa vinte e um, camisa nove. Deixando o campo para a entrada de camisa vinte, camisa dez, camisa oito.
No ale zmienimy tego Van Dijk'a trochę. Bo ten Van Dijk trochę mi ucieka. Chyba tak, no. Reece James. Onana. No, mocny strzał. Wojtek. Spokojnie, dobrze. Z pierwszej piłki odważnie. Ups. To może być to Van Dijk. No teraz wywalczył sobie pozycję w zespole. W taki sposób właśnie. Pellegrini. Długa piłka. Mendes. Nuno Mendes. Główką. Oj, no nie. Jeszcze jest Pellegrini. Znaczy Grimaldo. Giroud.
Schlotterbeck. Musi wrócić na środek obrony. Onana się wraca. Chyba ręka była. Ryzykownie, Schlotterbeck. Koulibaly. Giroud. Grimaldo, szeroko. Mendes. Na skrzydle do kolegi Jamesa. Pellegrini. Sorloth. Jeszcze raz Pellegrini.
Foram indicados dois minutos de acréscimo.
Onana. Van Dijk. No nie zdążyłem go zablokować. Już brama by była. Giroud. To koniec meczu. trzy zero. Trzy razy target man. Dobra, trzymajcie się i do następnego. Hej.